Ej, siemaneczko, kurwa. Jakiś odcinek Gotuj z Pato bym zrobił, normalnie, bo coś zgłodniałem. Dawno nie piłem. Bez kitu. No. To kurwa głodny się zrobiłem. Kurwa, tu jest słońce. No, normalnie, kurwa, mięso jakieś. Zmielone. Tu normalnie. No. Bez kitu, kurwa, nie mam ani kaca, ani deliry. Dziwne, kurwa. Wczoraj mało wypiłem, kurwa. Wczoraj tylko wypiłem ile tam? Jednego jabola i jednego Bronxa. To co to jest? Dobra, czyli robimy kurwa mielone. Tylko tą kartkę wypierdolę. O. Gdzie jest kurwa kosz na śmieci? Tu. Normalnie robimy mielone. Nie będę przecież naczynia brudził, to w tym zrobię. Trochę kurwa soli pierdolę. No, trochę kurwa pieprzu. No normalnie. Trzeba to zamieszać. Kurwa, tylko że to będzie mielony bez jajka. Bułkę tartą mam, to zaraz dopierdolę. W sumie jeszcze cebulę mógłbym tutaj wyjebać, ale nie chce mi się jej mielić. To będzie bez cebuli. Wpierdolę w to, kurwa, bułkę tartą i tyle. Na koniec wytarzam w mące. Kurwa, może coś z tego wyjdzie. A, trzeba patelnię rozgrzać. I gdzie jest, kurwa, koko? Chuj wie, czy coś z tego wyjdzie. Najwyżej będzie niedobre, ale i tak to wpierdolę. Kurwa. Nie chcę się lepić. No, już widzę, że chuj z tego wyjdzie. Chyba że kurwa w mące to wytarzam. Nie no, nie jest źle, kurwa. Dawaj mąkę. Nie mam, kurwa. <laughs> To chuj w bułce wytarzę.
No normalnie, kurwa, kuleczki zajebiste, kurwa. Prawie. No kurwa. Takie po chuju. Niech będzie, kurwa. Dawaj, drugi mielony, kurwa. Drugi taki większy i tyle, kurwa. Nie chcę się z tym pierdolić z samego rana. No normalnie, kurwa. Trzeba ścisnąć dobrze. Jakbym, kurwa, śnieżkę, kurwa, lepił. O. I kurwa, mielone zajebiste, kurwa, jak ta lala. No kurwa. Normalnie. No kurwa, piękne mielone, kurwa, przykrywka jakąś. Ja pierdolę, ujebana cała. Może być. Nie no, wygląda apetycznie, nie? Zobaczymy później. No. No i to by było na tyle odcinka Gotuj z Pato, nie? Normalnie. No. Koko! Kokolicz i Kokolow. No, dobra. Pato Coach serdecznie pozdrawia i życzę smacznego oraz miłego dnia. Normalnie. Gdzie jest kurwa Koko?